Tak wyraźnie widziałem, o nie, to nie był sen, przy ogniu z nim siedziałem i widzę komin ten. Ścisnęliśmy swe dłonie, pierścienie dali wraz, jak biali ślubni bracia i uścisk jeszcze raz. I wiele o Hamlecie i o Platonie znów mówiliśmy jak dziecię, on słuchał moich słów. I o jej czarnych oczach mówiłem mu przez łzy, a on o jej błękitnych, szczęśliwi byliśmy. Wtem bije północ rdzawo, on zerwał się, ja z nim. Muszę iść, nie mam klucza, śpią wszyscy w domu mym. Nie odprowadzaj mnie dziś, i herbeszta mi dna. Właśnie dlatego pójdę, a jemu błysła łza. Idziemy ulicami, pod ramię w równy krok. Księżyc goni chmurami, w ciemnościach ginie wzrok. Idziem długo, bez końca, ulice giną mi. Rozmawiamy ze śmiechem, tak się wyraźnie śni. Biedne twoje łapięta, jakże mocno zwierzchnięte, schowaj je do kieszeni, patrz wody lekko ścięte. Mijamy Caffè Greco, muzyki słychać głos. Czy grają Ferrari, o biedny grajków los. Idziemy zaułkami, Romy znanymi wraz. Andrea della Valle i szybko mija czas. Przez Corso długie idziem, w milczeniu czarny cień. Pałaców ulicami się ściele, czy to sen. W dali nad Koloseum księżyc się lampą wzniósł i nad Santą Francką, nad łukiem Tyta rósł, nad złoty dom Nerona i Cezarów pałacem, nad łukiem Konstantyna i nad Trajana placem stajemy z okna znana, melodia płynie w czas, a z Trajana kolumny puszczyk pozdrowił nas. I od dzikiego krzyku myśleliśmy, że czart, i zabrzmiał dzwon z klasztoru, puszczyku kuliś wart. Idziem dalej i dalej, Kapitol staje w mgle, srebrny Tyber, Pripetta, a gdzież ty wiedziesz mnie? Wreszcie staję przed bramą, żelazna czarna strach, za nią krzyże, posągi i sowa woła ach. On zadzwonił i mówi, dobranoc drogi mój. To Via della Pace, dwudziesty numer mój. Pleśni otwarł biały szkielet, pod rękę podał mi. Była zimna i drżąca i wokół miał dwie łzy. I rzekł, to mój odźwierny tajemnie puścił mnie, bym druh twój zawsze wierny odwiedził luby cię. Puśćże i mnie odźwierny, on głową kręci w swak, zatrzasnął rdzawą bramę i nocny zapiał ptak. O, cóż ci dać odźwierny, żeś puścił druha mi, daj nam mszę za mą duszę. I znikli jako sny, a ja runął na ziemię i ryknął w wielki głos. Budzę się, to signora Rosa z mej kawy włos wyciąga, co przypadkiem do filiżanki wpadł i rzekła, Carlo przyniósł, Domino pewnie skradł. Wynajmuję go na bale, o il dolce carnavale.